Stoją dwa skarby, jakie piękne. A tu już widzę trzeciego. Ja dzisiaj z konieczności przyjechałem na te karniszewickie tereny, bo zakupy chcę zrobić w Sianowie. I to tak w zasadzie to jest taki wyskok nieplanowany na grzyby, ale pomyślałem, może zobaczę choć na chwilę, jak tu na tym karniszewickim terenie, ale jak widać też coś jest. Tu skarbunia drugi śliczny. Liczności, a? Takie perełeczki to tak. Ale zauważyłem, że samochodów mało, bo tylko 4 stały samochody. Przeszedłem ze 2 kilometry, to w ogóle żadnego grzyba nie trafiłem. To są pierwsze, jakie trafiam. Także może być kiepsko. No ale zobaczymy. W każdym razie pierwsze sztuki zaliczone. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ja tak szybciutko w zasadzie dzisiaj tylko przeskoczę te swoje miejsca, gdzie zawsze prawuski stały, i zmykam na zakupy. Tu widzę jakieś też prawdziweczki stoją. Tu stoi następny. Obok tam jeszcze jeden. No jeszcze fajny. <laughs> Dziwne, że nie ogryziony. Bardzo delikatnie. Ale coś jakby tu deszcz w ogóle nie padał. Jest strasznie sucho. Te pozbieramy, zaraz zobaczymy, jak te skarby wyglądają.
Zobaczymy, teraz się zaraz przejrzy. O, tu widzę jakiś nawet już nie wyszedł, tylko zwiotczał od tego braku deszczu. Tu stoi, tam stoi. <laughs> Kurczę, obrałem te. Poglądam tak w lewo, a tu stoją dwa następne. Tam widzę następnego. Chciałem się podnieść, żeby tamte pozbierać. No tu pod nogami taki cycul mały. <laughs> Kurde. Przykryję go, niech sobie rośnie. Ciekawe, stoi. Tam drugi? Nie. Coś innego. Ale siedzi w tej skale. Ale się zakotwiczył. Chyba widzę parowózka. Tak, stoi śliczność. Stoi śliczność. Młody, piękny. <laughs> Jeszcze się nie podniosłem, ale widzę, że tam drugi stoi. Też borowiczek. No taki duży okaz, ale główkę ma zdrowiutką. I tu widzę młodzika, boruska, ale już ślimor go tu kurde ogryzł.
Kaniuszki przy samej drodze. <clears throat> Zdrowiutkie. Zdrowiutkie, to trzeba je zebrać. Też zdrowa. Tu jaki piękny giguś. Ale ten widać, że jeszcze taką żywą bardzo ma. Kawał prawdziwasa. Jeszcze taki trzeba go obejrzeć. O, tu to ogryziony. To co dotykał ziemi. <laughs> Kurczę, taki staruszek, ale zdrowiutki jak diabli. A tamto krówka go tak poogryzała. Prawdziweczek. Myślałem, że podgrzybek. A to prawusek. No jest śliczny. Śliczny. No widzę jakiegoś skarba. Ledwie go widać. Ledwie widać tą perełkę.
O, i żołędzie lecą. Śliczności. Śliczności. Tu stoi również, ale ten już starszy. Ale jeszcze twardy. Jeszcze zobaczymy go. Tu widzę prawdziweczka. Taki większy. To chyba podgrzybek. Ale tu też prawusek był. Ale to już za stary. Ten to jest podgrzybek. O, ten też już jest taki starszy. No niby starszy, ale kurczę, aż niektóre zadziwiają. A zdrowiutki. No jest borusek, ale poogryzany. Poogryzany fest. <laughs> Jaki tu opikolony ten borusek stoi. Też to też nie masakrę z niego zrobili. O, tam widzę następnego. Ale to starszy. Tu z lewej następny. No i zobaczymy, czy te będą się nadawały. Masakra. <laughs> No i takie kapciorki. No to wszystko zdrowiutkie. Ten również mało co z niego zostało, a zdrowy.
No i starczy. Trzeba brykać do domu. Ale to jest mój ostatni wypad na prawdziwki. Teraz jak pogoda dopisze, to będę chciał trochę na rykowisko pojeździć. A prawdziwki na razie sobie odpuszczam. Zobaczymy, bo to kurczę rykowisko zaraz się skończy. A ja ani razu nie byłem. A prawdziweczków na dzisiaj tyle starczy. Wziąłem sobie tam parę kani jeszcze do usmażenia. I to wszystko.